Kominy chłodnicze piątego i szóstego reaktoru. Piąty, znaczy budynek piątego reaktoru został praktycznie wybudowany i trzeba było faktycznie tylko wstawić tam reaktor. Znaczy był komin chłodniczy również do, wybudowany do piątego reaktoru.
A jak nagrywasz, to ja nie umiem nie.
Niedobudowany jest właśnie komin chłodniczy do szóstego reaktora. No jak widzicie, zamrożone to zostało wszystko, ponieważ w dniach dwudziestym dziewiątym, trzydziestym kwietnia też bardzo potężny piaropusz promieniowania spadł tutaj na te obiekty i dlatego wszystko zostało zamrożone, zakonserwowane, czyli stoi tak jak stoi, jak widzicie Państwo, i w tym miejscu już nic nie będzie przez najbliższe przynajmniej czterysta lat. No i te na przykład rowy chłodnicze prowadzą do jeziora chłodniczego, które znajduje się, do stawu chłodniczego, który znajduje się właśnie za piątym, szóstym reaktorem troszeczkę dalej. To, co widzicie po lewej stronie, ponieważ tutaj jeszcze raz będziemy przejeżdżać, to jest magazyn wypracowanego pal-, paliwa jądrowego. Czyli to paliwo, które zostało wyjęte z trzeciego reaktora, pierwszego, po zatrzymaniu w ogóle elektrowni jądrowej, zostało przewiezione tutaj i jest składowane na tym magazynie, czyli ono nie opuściło strefy zamkniętej, pozostaje tutaj na terenie strefy zamkniętej. Tutaj widzicie Państwo nowe przedsiębiorstwo Nowa Arka, to jest przedsiębiorstwo, które będzie zajmować się już w chwili obecnej, zaczęło, przystąpiło do przygotowawczych prac, jeżeli chodzi o budowę nowego sarkofagu nad czwartym reaktorem. Proszę Państwa, tutaj zbliżamy się do zakrętu i pamiętacie, jak wjeżdżaliśmy do strefy zamkniętej, mówiłem, że będą pełne odcinki, gdzie nie można będzie robić zdjęć. Właśnie po tym zakręcie, do chwili, póki nie powiem, że wolno robić zdjęcia, proszę Państwa, w kierunku lewym, czyli w lewo, w kierunku elektrowni zdjęć nie wolno robić. To jest obiekt strzeżony. Przede wszystkim chyba mówię o tym, proszę Pana, że nie wolno robić.